No, RHM go nie zresetuje.
Loading. Ja ci tego nie spotuję, nie, Rysiek?
No, wiem.
Oni nie mają nalotu? Może by to kapała się, nie?
Mają.
A.
Dwa mieli.
Ładuję.
Beczka -1, 2.
Wyszedł, uważaj, bat. Ja ci trzymam przynajmniej.
Bat -1. 2.
Dasz mu jedną? Dasz mu jedną?
Ta, dam powinien. Nie dam, schował się.
Ładuję. Nie mam nic, Rysiek.
MK na mnie gra.
O, on już ma peski tym heavykiem. Nie. Ja mam 3 sekundy i go klipuję.
Heavy -2. Dobra. It. Mogę iść nexta. Uuu. Kurde. Chciałbym to zagrać.
O fuck. A, tutaj double kill siądzie. Dobra, nice. Ekstra. The hardest part. Start. Ja bym miał częściej streama od rana, ale miałem teraz dużo rzeczy na głowie.
GG.
Już. GG. Teraz wszystko praktycznie ogarnąłem, to mogę już normalnie grać. O kurde. Czy ja chcę tu jechać, jak będę sam? Ej, dobra, szczerze myślałem, że ktoś tu będzie jechać. Nie dajcie im. Nie, zbierze to radio, prawda? Zebrał. Coś tam poza bitwą. Jeszcze ten RHM uciekł stąd. Dobra, muszę zebrać tego strajka i im jakoś pomóc. No i tak to już raczej losa. Siema, Szymek. Dobra, może uda mi się to wykierować. Może. Tylko nie wiem, czy nie muszę załadować hajaków na grilla. Muszę go rozwalić. Bo złapię jakoś bicie na tego ISO 7. Nie, nie muszę ładować hajaków. Dobra, po prostu wjadę w grilla. Potem spróbuję po tego RHM-a. No, nie wjadę w niego.
Nice, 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 nice. Ej, ale zarąbiście. To, że ta BZ zabiła RHM-a, to kurde taki game changer. Dobra. Ja mam plan. On ma 400. 400, to trzeba zagrać na spokojnie. Może mnie przebić z HK. Ja mam nalot na DKP. Pojadę sobie naokoło, zgarnę drugi nalot. Mieć 800 z nalotów. Będę mógł zrobić pół klipa, przeładować i wtedy będę mógł go zabić. Czy ten nalot jest safe? Powinien być. Tak, jest safe. Chyba że on mnie stąd spikuje. Jest taka szansa. Nie, on mnie po prostu chce spuszować, okej. O, fuck. Nie jest dobrze. Siema, siema. Siema, Makmiczo. Dzięki za 8 miesiąc subika. Bardzo dziękuję za supporcik, dużo zdrówka.
No i takie bitwy mogą być. 9300 damage'a, 46 punkcików. No mi się odbiło. Pardon. Co, będziemy mieć samolot, czy nie? Będziemy mieć. Uuu, dobrze. Szkoda, że nie byłem gotowy na tego RHM-a. Mogłem do niego strzelić. Co, zabijecie tego RHM-a? Bo teraz będę w plane chyba. Nie, nie jestem w plane, git. Ekstra, ekstra. Nie ma sensu odpalać perka, bo i tak mam spota. It's like a... Najbardziej w sumie obawiam się tego, że ten bat po mnie skrosuje. Nie, nie skrosuje. Bat stoi daleko. Bat to jest shotny. Git. Super. Na przykład mój Hubs uwielbia bawić się moimi jakimiś poduszkami, a jak kupuję mu jakąś zabawkę, to w ogóle jej nie używa. Więc znam to, znam to. No i nie ma fraga. Nie ma, nie ma. Szkoda. 7-0. No ale przyjazd.
Ja u ciebie?
Тоже все хорошо. А откуда ты научился по-русски говорить?
Ja... Only... Tylko сколько słów.
Basic. Окей.
Da.
Go play left, guys.
I'm gonna try to take this, okay?
Mhm.
Ja ciebie 100% rozumiem, ale nie umiem mówić.
Окей. Я тоже тебя разумею. Потому что польский легко понимать.
O. AB, AB.
Мгм. Возьму инфу.
Ja тоже, ja тоже.
Я потом позже.
Mhm. O. Easy. Run, run, run with STB. Run, run, run. Can you catch this RHM? Tak, będą codzienne streamy, będą, będą.
You have to catch him. Guys, guys, aim for RHM.
Mhm.
Guys, shoot RHM, shoot RHM. What the fuck?
Blind. Ło, Carlos, dzięki za piąty miesiąc suba. Bardzo dziękuję za supporcik. Dużo zdróweczka, pozdrawiam. Blind again. 50 BKD. O.
If 50M, come we kill 50B. I will help. Nice music. You play good.
You kill him? Nice.
Keep fighting, keep fighting.
Watch new. Nice, nice toxic.
I can finish. Go on STB.
Hear me. Listen to me.
You know where RHM is?
No, no clue, no clue. Maybe somewhere there.
I also think he will try.
Yeah.
Nice, хорош, Руси, ты играешь.
Yeah. Spasiba, spasiba za boj, bratan.
Тебе тоже спасибо.
Ej, kurde, ten Toxic ładnie ogarnął. Ładnie ogarnął, no. Ej, a wy też tak macie, że jak gada ktoś do was po ukraińsku, to wszystko rozumiecie, ale nie potraficie mówić? No ja tak mam. Ja tylko mówię, skolka, kilka słówek i tyle. O, zarąbisty spot. Super.
Gothic strikes.
We'll have to stop cap with one heavy.
Yeah, we have camo. That's fine. Go around with Bacha already. Take control of this. Hey, 430, don't go close. 430, careful.
Nie, tak samo się rzuca. Ja trafiam z pocika.
Careful, careful. They're gonna push. They're gonna push. They're pushing.
Bacha, we need to go in fast because you're over pushing.
Kurde. 140 też zrotowała.
Focus for 140, 140. And Bacha, you need to come in.
Bacha, come.
I'm gonna kill Kano in a sec.
Okay, nice. Okay, we're good on HP.
Easy. Now just join the fight, Bacha. Hello.
430, come, and we kill the type.
Chill, chill, chill.
I'm gonna finish busy in a sec.
Yeah, nice.
Can we focus type?
I cannot shoot him. I'm gonna help with type. Nice.
Okay, well played, GG.
Nice GG.
GG.
I will take info, I will also spot this. I guess we get some shots. Yes, aim for this. I will spot. Nice. Хорош. I like. I got planed. Can we, guys, just push this shit. Focus your. All together.
Kill this BC, kill this BC.
140 retract.
BC is two shot. Can we somehow kill him? No, I cannot.
Oh, no.
Do you have plan?
Not, no, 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 not now. But you have radio, yeah?
I will use this one.
Okay.
Yes, I wait 10 seconds and then I know where they come from. Wait, I'm playing.
I got plant.
Oh, I'm spotted. I'm gonna finish this button in a sec. Nice.
Nice. Nice, GG.
GG.